Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym filmiku z cyklu naszych pięciominutówek. W dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak wykonać test Bartletta w zestawie Plus. Przejdźmy do programu Statistica. Mamy tutaj otwarty zbiór danych zawierający wyniki uzyskane podczas dziesięcioboju na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. Jak dobrze wiemy, dziesięciobój jest to taka dyscyplina, która wymaga od sportowca największej wszechstronności. Wykonując odpowiednią analizę, na przykład analizę głównych składowych bądź też analizę czynnikową, moglibyśmy zredukować wymiar i dowiedzieć się, jakie są te najważniejsze, te kluczowe czynniki wpływające na wszechstronność zawodnika. Zanim jednak przejdziemy do redukcji wymiaru, dobrze jest sprawdzić, czy taka redukcja wymiaru ma sens, czy warto ją wykonywać, czy przyniesie nam ona jakiekolwiek korzyści. Przed wykonaniem takiej redukcji wymiaru najczęściej stosuje się test Bartletta, który mówi nam, czy nasze zmienne są skorelowane, czy rzeczywiście warto jest taką redukcję wymiaru stosować. Tak jak zaznaczyłam na początku, będziemy wykorzystywali Zestaw Plus. W związku z tym przejdźmy sobie na zakładkę Zestaw Plus, analiza dodatkowe i wybierzmy K M O i test Bartletta. Pojawia nam się okno K M O i test Bartletta, w którym oczywiście musimy wskazać zmienne do analizy. Klikam zatem przycisk zmienne i wskazuję wszystkie zmienne zawierające wyniki w naszych dziesięciu dyscyplinach sportowych, czyli to jest zmienna od drugiej, czyli od biegu na sto metrów, do zmiennej numer jedenaście, czyli bieg na tysiąc pięćset metrów. Potwierdzam wybór, klikając OK. Następnie w grupie Wybierz miarę możemy zdecydować, czy w naszym skoroszycie wynikowym mają się znaleźć tylko i wyłącznie wyniki testu Bartletta, o którym wspomniałam, czy mają być też dołączone wyniki kryterium Keisera-Mayera-Olkina, w skrócie K M O, które również są wykorzystywane do weryfikacji tego, czy jest sens redukować wymiar. Zostawmy zaznaczone obie opcje i potwierdzam mój wybór, klikając OK. Program wykonuje odpowiednie obliczenia i po chwili otrzymujemy skoroszyt z naszymi wynikami. Zacznijmy od analizy naszego pierwszego arkusza, czyli od wyników testów sferyczności Bartletta. Jak Państwo widzicie, p-wartość jest mniejsza od ustalonego poziomu istotności równego pięć setnych, co oznacza, że odrzucamy naszą hipotezę zerową, mówiącą, że macierz korelacji jest macierzą jednostkową, co oznacza, że warto wykonywać analizę na przykład głównych składowych, czyli ogólnie mówiąc jest sens redukować wymiar. Sprawdźmy jeszcze, co na ten temat mówi kryterium Keisera-Mayera-Olkina. Bierzemy pod uwagę pierwszą kolumnę, czyli ogólne kryterium K M O. Tutaj wartość jest większa od, większa od pięciu, od pięćdziesięciu setnych, czyli od zero przecinek pięć, co oznacza, że tutaj też mamy przesłanki świadczące o tym, że warto redukować wymiar, że taka redukcja wymiaru przyniesie nam korzyści. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani wykonywaniem redukcji wymiaru, chcielibyście się do, dowiedzieć więcej na temat analizy głównych składowych, czy też analizy czynnikowej oraz jak interpretować dokładnie wyniki testu Bartletta bądź też kryterium Keisera-Mayera-Olkina, zapraszam Państwa na nasze szkolenia. Szczególnie polecam szkolenie analizy wielowymiarowe oraz analizy chemometryczne. Zachęcam do bezpłatnej rezerwacji miejsc poprzez formularz na naszej stronie internetowej. Link do programu wspomnianych szkoleń znajduje się w opisie tego filmu. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco informowanym o nowo dodanych filmach. Dziękuję Państwu i do usłyszenia.